I jeszcze chciałam wam powiedzieć drugie świadectwo odnośnie starszego syna, Bartka, ponieważ chodząc do szkoły jeszcze złapał wirusa, złapał kurzajki i on miał ten niefart, że zaczęły mu się po prostu namnażać. Miał kilka na jednej stopie, kilka na drugiej stopie, zaczęło mu to uwierać. Ja jakoś tak nie od razu zaczęłam się w ogóle o to modlić, natomiast zaczęłam takimi naturalnymi sposobami. Gdzieś tam wyczytałam na internecie, że jakiś tam ocet, cytryna, coś tam, a że to szybko, że to zaraz odpadnie i okej, jakoś tam bardzo się nad tym się nie zastanawiałam i po prostu zaczęłam to stosować. W końcu po już długim, długim czasie w ogóle to nie pomagało. Bartka już złościło to, że one mu no wręcz przeszkadzają i już mu uwierają. No później przychodzi ciepło, sandały, tak, no to wiadomo, że kwestia totalnie niekomfortowa i byliśmy tutaj na uwielbieniu w niedzielę i w końcu tak przypomniałam sobie w ogóle o tych kurzajkach i poszłam do pokoju, mówię: Bartek, chodź, pomodlimy się. No i Bartek przyszedł, podeszliśmy do Łukasza. Łukasz się pomodlił, nie wiem, może trwało to kilka sekund. I ja totalnie to zbagatelizowałam dalej. W ogóle nic kompletnie, nawet to jak gdzieś tam jeszcze powiedział, że coś mu przeszkadza, coś tam. Nie, koniec. To jest temat zamknięty, jest uzdrowiony i już. I słuchajcie, już po, nie wiem, chyba 2-3 dniach Bartek mówi mi, że to zaczyna już zasychać, co generalnie niektórzy, nie wiem, czy się orientujecie, niektórzy w ogóle lata się borykają z kurzajkami, odmrażają, przemrażają, zamrażają, cuda robią, wyrywają w ogóle u podologów, to wiem, że to w ogóle tak, tylko robią jakieś tam znieczulenia i to wyrywają po prostu żywcem. A po paru dniach Bartek mówi, że zaczyna to już mu zasychać. Ja już wiedziałam, że to już jest dobrze. Po następnych kilku dniach zaczęły mu już pierwsze odpadać, a później już tylko z kolejki patrzyliśmy, która już jest w tym momencie. Co jeszcze często się zdarza, że jeszcze ta dziura po tej kurzajce jeszcze długo gdzieś tam dochodzi do siebie. On już praktycznie ma gładziutkie skórki w ogóle bez niczego. Także nie ma sensu się męczyć <laughs> za bardzo z naturalnymi sposobami. <laughs> Lepiej uwierzyć. Amen.